W męce Chrystusa cały brud świata wchodzi w kontakt z nieskończenie czystym, z duszą Jezusa Chrystusa, a przez to samo z samym Synem Bożym. Jeśli zazwyczaj rzecz nieczysta przez kontakt zaraża i brudzi rzecz czystą, to tutaj spotykamy się z czymś przeciwnym. Gdzie świat z całą swą niesprawiedliwością i z wszelkim okrucieństwem dotyka nieskończenie czystego, tam on, czysty, jest równocześnie mocniejszy. Poprzez ten kontakt brud świata jest prawdziwie wchłonięty, zniweczony i przemieniony przez nieskończoną miłość. W sercu Jezusa obecne jest dobro nieskończone. Dlatego też teraz w historii świata jest obecna i skutecznie działająca siła zwalczająca wszelkie postaci zła. Dzięki Jezusowi dobro jest nieskończenie większe od całego, wciąż jeszcze strasznego ogromu zła.
Biegunowość dobra ze złem jest oczywista i nierozerwalna. Niecierpliwość to jedna z głównych cech współczesnego świata. Pod wpływem kulturowej presji wpadamy bowiem często w szał, a dręczące nas uczucie niespełnienia może prowadzić do wielu przewlekłych chorób. Droga cierpliwości nie jest łatwa. Bogu jednak nie przeszkadza nasza słabość, ale brak jej uznania z naszej strony. Gniewać się mamy bowiem na siebie, kiedy nie potrafimy wystarczająco kochać. Sobie w końcu też będzie trzeba okazywać miłosierdzie. Dlatego regularny post połączony z modlitwą jest doskonałym znieczuleniem na nasz wybujały apetyt na gniew. Czy potrafię nadstawić drugi policzek?
Świętość miłości tak bardzo kazała mi szukać cierpienia, by przez nie odwzajemnić się miłością, że nigdy nie zażywałam większego pokoju jak wówczas, gdy ciało było przytłoczone cierpieniem, a dusza czuła się całkowicie opuszczona. I w ogóle, gdy cała moja istota tonęła w upokorzeniach, zniewagach i przeciwnościach.
Czemuż się lękasz, dziecię moje, Boga miłosierdzia? Świętość moja nie przeszkadza mi, abym ci był miłosierny. Patrz, duszo, dla ciebie założyłem tron miłosierdzia na ziemi, a tym tronem jest tabernakulum, i z tego tronu miłosierdzia pragnę zstępować do serca twego.